Graniastosłup prawidłowy ma trzydzieści wierzchołków, a pole jednej jego ściany bocznej jest równe siedem centymetrów kwadratowych. Mamy podać pole powierzchni bocznej tego wielościanu, to będzie jedna z tych czterech liczb. Rozpocznijmy od tego, że każdy graniastosłup ma dwie podstawy i to są identyczne wielokąty, a w przypadku graniastosłupa prawidłowego to są wielokąty foremne o takich samych długościach boków i o takich samych kątach. Ważne jest to, że w sumie mamy trzydzieści wierzchołków, ale one muszą być podzielone na obie podstawy, górną i dolną, czyli każda z tych podstaw ma piętnaście wierzchołków, czyli my tutaj mamy do czynienia z graniastosłupem prawidłowym piętnastokątnym. To nawet możemy spróbować narysować fragment takiego graniastosłupa. Oto jedna ze ścian. No i teraz mamy kolejne, które gdzieś tutaj odchodzą. No nie pod takim kątem oczywiście, to by się za szybko zamknęło. My tutaj mamy tych wierzchołków piętnaście. jeden, dwa, trzy, cztery, czyli jeszcze jedenaście. I ważne jest to, że wszystkie te ściany boczne są identycznymi, czyli przystającymi prostokątami. Każdy z nich ma pole siedem centymetrów kwadratowych. Tutaj mamy to napisane, pole jednej ściany. A tych ścian bocznych w powierzchni bocznej mamy piętnaście, czyli pole powierzchni bocznej to jest piętnaście razy siedem centymetrów kwadratowych, co daje siedemdziesiąt i trzydzieści pięć, czyli sto pięć centymetrów kwadratowych. Wszystkie wyniki są w centymetrach kwadratowych, także nie trzeba niczego przeliczać, a sto pięć znajduje się w punkcie A.